Cześć! Witajcie na naszym kanale Twins Story. Jak dobrze wiecie, od kilku odcinków ktoś nas śledzi. Nie wiemy, kto to jest. Ostatnio wysłał nam list i podpisał się Pan S. Jak na razie nic więcej od niego nie dostaliśmy, nie mamy żadnych wskazówek i nie mamy bladego pojęcia, kto to może być. Dzisiaj robimy sobie przerwę od tej mrocznej tajemnicy i mamy dla Was przyjaciele versus wrogowie. Zobaczcie, jak radzą sobie przyjaciele w domu, a jak dokuczają sobie wrogowie. Mamy nadzieję, że taki śmieszny odcinek Wam się będzie podobał. Pamiętajcie, żeby zostawiać dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, a ja zapraszam na film.
Przyjaciółki! Mamo, mamo, możemy tablety?
A zadanie zrobione?
Tak!
No to możecie. Macie jeszcze po pół godziny, ja idę robić obiad.
Dobrze, mamo. Słuchaj, a może obejrzymy coś razem? W ten sposób będziemy mieć 2 razy więcej czasu. Super pomysł! Dobrze mieć siostrę. Wrogowie!
A ty co tutaj robisz? Miałeś sprzątać łazienkę.
Zrobiłem sobie przerwę.
Nie ma żadnych przerw. Jak ja bym sobie robiła ciągle przerwę, to obiad byłby na kolację.
Ale to taka przymusowa przerwa.
Co ty znowu gadasz?
Spsikałem kabinę, a w instrukcji było napisane, że mam odczekać 15 minut.
A, to może w tym czasie zrobisz coś innego.
No wyobraź sobie, że już wszystko zrobiłem.
Niemożliwe.
A jednak...
O 15:00 zaczyna się mój ulubiony serial.
I mój magazyn sportowy.
Ja byłam pierwsza.
No chyba nie tym razem. Jak widzisz, ja tu jestem pierwszy i mam pilota.
Tak ze mną pogrywasz?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Świetnie! W takim razie przyjmuję wyzwanie. Możesz spodziewać się rewanżu.
Jest! 1-0 dla mnie.
Cool.
Coś mówiłeś?
No nie, nie, kochanie.
Tak właśnie myślę.
Przyjaciółki!
Dzięki. W końcu jesteśmy przyjaciółkami, prawda? Wiadomo, na zawsze.
Awesome!
Wrogowie!
No ty sobie chyba żartujesz.
No daj jednego. Dużo masz.
A rusz swój zadek i sam sobie przynieś. Ja mam na czole napisane służąca?
No weź, poczęstuj mnie jednym.
Nie ma nawet mowy.
No weź, daj jednego.
Nawet tak na mnie nie patrz. Nie ma takiej siły, która mnie przekona. Idź sobie przynieś, leniu.
Okej, skoro tak stawia sprawę, to idę.
No i świetnie.
Jakie pyszne.
Awesome!
Ale pyszne. Dobrze, że mnie wysłałeś do tej kuchni.
To może w zamian za to, że ci tak dobrze doradziłam, mogę sobie zamoczyć jednego precelka w czekoladzie?
No jasne, że nie.
No weź.
Czekaj, jak to było? Nawet na mnie nie patrz? Nie ma takiej siły, która mnie przekona? A idź sobie przynieś, leniu.
Przecież dobrze wiesz, że to jedyny słoik.
A to pech. Ale myślę, że w sklepie na pewno mają więcej.
Będziesz tego żałował. Zobaczysz.
Nic nie słyszę. Bo te precelki tak pysznie chrupią. No, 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 no. No i wspaniale. Pyszne.
Przyjaciółki! Nie mogę sobie z tym poradzić, nie rozumiem instrukcji. Daj, pomogę ci.
Już wiem, co jest nie tak. Ten klocek tu nie pasuje. Tak ma być. Dzięki, Nela, zawsze mogę na ciebie liczyć. Jesteśmy przyjaciółkami, musimy sobie pomagać. Wrogowie!
No dobra, no. Dobra.
Chwileczkę, a co ty tutaj szukasz?
Potrzebuję długopis, muszę coś zapisać.
Zapomnij! To moje długopisy i moje biurko.
No weź się i wygłupiaj, zaraz ci oddam.
Ani mi się śni, ty nigdy nie odkładasz na miejsce.
No daj szybko! I jeszcze coś będziesz chciała.
A wiesz co? Chodź tu, poczekaj chwilę. Dam ci ten długopis, ale nie tak za darmo.
Czego chcesz?
Coś mi w aucie stuka, trzeba to sprawdzić.
No, jaka sprytna jesteś. Oddaj auto do mechanika.
Jak oddam do mechanika, to nici z długopisu.
Dobra, daj ten długopis, bo nie mam czasu. Później zobaczę tego auta.
Takie interesy to ja lubię.
Przyjaciółki! Wow, jakie piękne lusterko! I jaka piękna kosmetyczka! Proszę bardzo, mam dla ciebie prezent. Dla mnie, a co to? Mam dla ciebie taki sam zestaw. Dziękuję bardzo, jesteś super. Nie ma za co, jesteśmy przyjaciółkami. Wrogowie!
A dla kogo ten prezent?
Nie mam pojęcia, może dla ciebie.
Dla mnie? O, super! Wow, jak ładnie zapakowane. A co to może być? Dziwne. Nic nie słychać. No to zaraz zobaczymy. No i co to może być? <laughs> Jak ja lubię niespodzianki. Ja lubię niespodzianki. No jak to? To jeszcze raz? Ktoś się chyba pomylił trochę przy tym pakowaniu, ale nie. No popatrzcie. To na pewno musi być coś cennego.
Znowu to samo? No co to może być? I jeszcze raz to samo? Jeszcze jeden. No, daj. Nic nie słychać. A, ktoś zapakował mi prezent, no. Ciekawe, co to będzie. Jeszcze jeden. Ale to musi być coś bardzo cennego. Jak jest tak zapakowane. I jeszcze jeden. To na pewno jest coś drugiego. O, już. Jeszcze jeden. No to dobra. Uwaga. I uwaga. Jeszcze jeden. Dobra. I uwaga, uwaga. Jeszcze jedno. No, uwaga, coraz mniejsze. Pewnie już zaraz będziemy widzieć, co to jest. O, teraz się mocno trzyma. Uwaga. O, jeszcze raz. O, to jeszcze uwaga. Uwaga. I uwaga. Jakieś jajko niespodzianka pewnie. Cebula dla cebulaka. No a z czego ty się śmiejesz?
<laughs> Z ciebie!
Bardzo śmieszne, wiesz?
<laughs> Nawet bardziej niż bardzo. <laughs> Swojego prezentu zapomniałeś. <laughs> Szkoda takiej ładnej cebuli.